Mój smiling to jest zawsze taki, że ja się dziękuję. Jest? Fajnie, dziękuję.
Ale ja tylko miałam przyciskać, Piotrze.
No, zaraz zobaczymy, czy się udało.
No zobacz. Może za delikatnie.
Film nagrałaś. Cześć, tu przewodnik z Islandii Piotrek Wojciechowski. Zabieram Was dzisiaj na podróż do lodowca Langjokull. Zaczniemy wszystko od miejsca, gdzie skończyła się piąta część mojej opowieści o Krainie Ognia i Lodu, czyli na wodospadzie Gullfoss. Tak się zastanawiam, czy widziałem kiedyś więcej śniegu na Gullfoss niż 4 marca 2022. I prawdopodobnie nie. No. Ale słuchajcie, ja jestem tutaj 42 raz dokładnie. I tyle śniegu to jeszcze nigdy nie widziałem. Tyle śniegu. Nie wiem, czy będą warunki do tego, żeby cokolwiek nagrać z tej wyprawy, ale przynajmniej spróbuję. Zawsze to coś dla mnie innego, no i do pokazania też na pewno ciekawego. Także zobaczymy. Grupę mam bardzo ciekawą. 19 osób, wszyscy mają, <laughs> jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, wszyscy są przebrani za zwierzęta. Wygląda to mniej więcej tak. Teraz mają te zwierzęta pod kurtkami różne. Może nawet nie tylko są to zwierzęta, ale generalnie fauna tutaj dominuje. Cóż to za stroje macie?
Co tam?
Czyj strój masz?
No wiesz co, ja się tak postaram, ja jestem nierozpoznawalna.
Myszki Miki? Myszka Miki. Ty co masz na sobie pod spodem? Nic. Tutaj są tygryski.
Nie mów, że nic, bo to też nie brzmi dobrze.
Scooby-Doo jest, ale ma ogon wyczesany.
No.
Ty kim jesteś? Ty jesteś kłapouchem.
Tak.
No to to jest, słuchajcie, największy autobus świata. Sleipnir się nazywa. Nieprawdopodobne. Okej, to naszą przygodę ze skuterami śnieżnymi zaczniemy w największym autobusie świata. Nazywa się Sleipnir. Największa bestia, jaka jeździ po tym świecie. I nim dojedziemy sobie do miejsca, skąd wsiądziemy na skutery. Przepotężna machina. Pokażę wam go od przodu. <laughs> Takie maleństwo. Zobaczcie, z tyłu stoi wielki patrol, nie?
No i ja ruszam wraz z tą grupą barwnych przebierańców na podbój lodowca Langjokull. Przodu,
Gdzie siedzisz, tygrysku? Chodź tutaj, wbijaj tu, bo ja muszę jeszcze pogadać.
dorzut do tyłu.
Spóźnieni jesteśmy. Tak, zacznijmy tylko wszyscy generalnie stąd.
Jeżeli ktoś by zapytał mnie jako fana motoryzacji i dużych pojazdów, jakie emocje towarzyszą jeździe w takim autobusie, no to odpowiedź może trochę zaskoczyć. Emocje są bardzo duże wtedy, gdy się wsiada, podziwia się całą tą machinę. Jej rozmiary, dźwięk silnika, różne rzeczy, które są użyte do tuningowania takiego auta, to wszystko robi bardzo duże wrażenie. Natomiast właściwie wszystkie emocje kończą się po minucie jazdy, bo w środku, bez względu na to, po jakiej powierzchni i nawierzchni się jeździ, no to właściwie człowiek czuje się tak, jakby jeździł limuzyną po zupełnie płaskim terenie. Ja jestem przewodnikiem, który jest w stanie zabrać właściwie każdego w dowolne miejsce na Islandii. Jeżdżę po całym kraju z grupami większymi, mniejszymi. Bardzo różnie to bywa. Natomiast oczywiście <laughs> nie posiadam kwalifikacji do tego, żeby grupy zawierać w kilka miejsc, gdzie takie kwalifikacje potrzeba mieć. Nie zabiorę na przykład grupy samodzielnie na rejs na wieloryby, gdyż nie pływam statkiem wielorybniczym i tak samo nie pcham się sam na lodowiec z grupą. Zawsze korzystam z pomocy kogoś, kto się w tym specjalizuje. Jak on sobie z tym poradzi? Powoli. I tak też oczywiście jest w przypadku jaskini lodowcowej, skuterów śnieżnych, tego wszystkiego, co można by określić jako dodatkowe atrakcje. Czyli jak ktoś korzysta z moich usług, to ja potem się posiłkuję różnymi podwykonawcami do poszczególnych rzeczy, które wykraczają poza zakres moich możliwości. Ktoś zapyta, ile to kosztuje. Przejazd na lodowiec, wejście do jaskini, skutery i ten wielki autokar to jest wydatek około 1000 zł. Skoro mówimy o kosztach, to może to jest dobry moment, żeby w ogóle popowiadać o tym, co ile kosztuje na Islandii, jeśli chodzi o atrakcje turystyczne. Będę mówił o kwocie na osobę. I tak na przykład Blue Lagoon, no to trzeba liczyć się z wydatkiem jakieś 450 zł, do mniejszej laguny od 200 do 300 zł. Wejście do jaskini lodowcowej od 600 zł, powiedzmy sobie, do 800, jeśli to jest połączone z lodowcem, no to trzeba liczyć około 1000 zł. Jeśli chodzi o rejs na wieloryby, od 400 zł do około 1200, w zależności od wariantu tego, czym się płynie, z kim się płynie i skąd się płynie, a także kiedy się płynie.
No i tak trochę śmiesznie, trochę nieśmiesznie, ale ubrani będziemy zapylać tymi, wow, ślisko, skuterami. A nasz Sleipnir tymczasem zawraca. Wyglądają same skutery. No ciekawe, lynx, ryś. Ciekawe, czy tym lynxem będzie ciężko jeździć.
That one here is on off. Main switch. We pull them up, up, and push the yellow button on the left. 3 seconds.
W końcu się wypogodziło. Jest szansa, żeby coś porobić. Nagrać cokolwiek. Jedziemy? No i powiem Wam, że z kolei odczucia, które towarzyszą jeździe na skuterach, są kompletnie odwrotne do tych, które towarzyszą jeździe tym wielkim autokarem. Są po prostu duże. To są emocje przez duże E i na dosyć dużych prędkościach osiągane. Samej jazdy nie mogłem Wam pokazać, bo niestety ręce były zajęte. A otoczenie, no powiem Wam, że ciekawy jestem tej jaskini bardzo. Odkryta w sierpniu tego zeszłego roku. No, to było coś. Pani kierowca, jak pani się czuła? Nie powiem za kółkami, ale za sterem.
Na początku zestresowana, ale później jak się rozluźniłam, było bardzo dobrze.
No popatrzcie.
Dziękuję za wsparcie.
Tak jest. Wspierały cię miliony Polaków i nie tylko Polaków oglądających ten materiał na kanale YouTube'owym, który jeszcze nie istnieje. Jakiś...
Moje wnuki będą go oglądać.
Tak jest. Jakiś kamerzysta, który się przypamiętał z tyłu. Podzielono nas na dwie grupy. Jedna sobie zeszła do jaskini, a my idziemy popatrzeć wokół, na sam lód. O!
No nie?
Tak. Generalnie chodzimy po lodowcu, nie? Trzeba pamiętać.
Ale to nie jest, to wygląda, jakby było, wiesz, 20 centymetrów od powierzchni.
No bo jest przysypane śniegiem <laughs> świeżym. Ależ to jest coś.
To jest normalnie lód tutaj?
Tak. Po lodowcu nawet. Oła. Langjokull.
Touch the glacier, you can feel it is dry. It's completely, completely dry, it's just cold.
Don't lick it.
Due to COVID, do not lick the glacier. 17 and 20. So if you don't want to be split up, gather up, and then first group will go down to the cave, and then second group will go into the crevices with me or something like that.
Tu nie byłeś.
No nie, to jest w ogóle miejsce, które w sierpniu odkryto. Tak, tego ubiegłego roku.
Ale bo się uformowało.
To już uformowane było dawno temu, tylko po prostu się odkryło.
A, że...
Aha.
A w tym sensie, że...
To ten lód to tutaj ma pewnie tysiące lat w tej chwili. Nie?
A tam taki ten dinozaur w środku zamarznięty.
To dopiero przyjechaliśmy do punktu, który nas czeka. No to najlepszy moment przed nami.
Tak, to jest.
Do you want to know any facts about this glacier?
Yes.
Everything you can tell us.
Okay. Don't Google me. Everything I tell you is a fact, truth, and it's just not excused by me. This is the second biggest glacier in Iceland and also in Europe. It's called Long Glacier, Langjokull in Icelandic.
Tam jest wejście do naszej jaskini. Zobaczymy, jak to będzie. Przyznam się szczerze, że byłem bardzo ciekawy tego, jak będzie wyglądać ta jaskinia, którą odkryto pół roku wcześniej. Siłą rzeczy nie miałem tam okazji wcześniej być. Wiedziałem tylko, że ona będzie wyglądać zupełnie inaczej niż to, co w tej chwili widzicie na ekranie, czyli niż któraś z tych niebiesko-kryształowych jaskiń w okolicach Vatnajökull czy pod Vatnajökull. Tu wiedziałem, że będzie inaczej, ale jak? Nie miałem pojęcia. No, to ja wyłączę kamerę, żeby się nie zabić i pokażę wam w środku, jak to wygląda.
No już muszę wyjść. Aha, no to przejdź.
Bo to jest już koniec, tak?
Idziemy dalej.
Coś musiałem tutaj włączyć, wam pokazać, żebyście widzieli, jak to w ogóle. Aha. Jak można zjechać na tyłku. <laughs> No dobra. Na stojąco się nie dało tego nagrać i więc dojdziemy, to jeszcze włączę kamerę. Takk fyrir po islandzku.
Takk fyrir.
Half steep.
To jest po prostu, to wygląda tak jak te narzędzia, nie?
70 meters. 150.
Z kamienia łupane.
But like this, the mountain is like this, and the land is still like this, so like this.
Taka struktura.
Like the land.
Czekaj, sorka. Tylko zajrzę tak.
But it's really deep. When I go down, I go to the water. Yeah. And I can hear a river. A river underground river, yes? Yeah, under the glacier. Gullfoss, the waterfall. That's the river under the glacier. Yeah. I've heard it. I'm not going down there. Oh. Because the glacier is always moving. The cave, how cave is made, the glacier closes down there, and then the water fills up. And just ash. And it snows about 12 to 15 meters each year. In Iceland, 1 year, one second.
One year, one
Yeah. But always 0 degrees in ice cave. Always zero. The glacier is like a blanket over the land. Yeah. Warm and cozy. Pressed snow.
Pressed snow.
8 times longer to melt than normal ice cube.
So we need to get it to drink tonight.
Yeah, with minerals. Lot of dirt inside.
So what, if we drink it with the minerals, no hangover?
I to wszystko z drugiego co do wielkości lodowca na Islandii i w Europie, czyli z Langjokull. Lang oznacza długi, więc z długiego lodowca. Popatrzcie na mapę, zobaczcie rzeczywiście, że jest dosyć długi, więc nazwa uzasadniona.
Cześć i czołem, żegna Was przewodnik z Islandii Piotrek Wojciechowski. Od razu zapraszam na kolejny odcinek. To już będzie siódma część opowieści o krainie ognia i lodu. I o ile dzisiaj poruszaliśmy się po klimatach lodowych, no to będzie naprawdę bardzo gorąco w przyszłym odcinku. On będzie poświęcony wulkanowi Fagradalsfjall, który upiększa krajobraz Islandii od kilku lat, no i uprzykrza życie mieszkańcom.
Patrzcie, niespodziankę dla ludzi.
Jeszcze raz zapraszam, trzymajcie się, cześć.
Mgła, czy to śnieg?
No ale wszystko bardzo ładnie jest, słońce jest.